Cześć kochani, tu 20 Dollars Investments i dzisiaj chciałbym pomówić o tokenie cwif lub też Cat with Hat. Prezentuje on to samo, co mówi Dog with Hat, czyli WIF zwykłe. I wiecie, że WIF jest teraz jednym z największych tokenów w ogóle z wszystkich meme coinów, jeden z topowych meme coinów na świecie. Mówiłem wam też kiedyś, że jak pierwszy raz zobaczyłem WIFa, to powiedziałem, że to jest mega niedorzeczne i to na pewno nie może się udać. Natomiast się udało. Ja wszedłem w ten token później i zarobiłem dużo mniej, niż bym mógł, albo byłbym pewnie już bardzo, bardzo, bardzo dobrze ustawiony, gdybym wszedł wcześniej. Oczywiście odpowiednimi pieniędzmi, czyli pewnie ze 100 dolarów musiałbym wydać. Czyli w sumie niedużo. A tutaj mówimy zawsze o 20 dolarach. Słuchajcie, ja ten token zeswapowałem sobie, ale zanim sobie go zeswapowałem, to wcześniej po prostu dostałem airdropa tego tokenu. Czyli, bo tak, twórcy stwierdzili, że będą airdropować większość aktywnych, nawet nie aktywnych, po prostu większość adresów Solany. Jeżeli kiedykolwiek utworzyliście adres na Solanie blockchain, to możliwe, że dostaliście ten token. Otwórzcie swojego Phantom Walleta i możecie zobaczyć jakąś tam alokację Cat with Hat. Bo twórcy stwierdzili, że do 1 200 000 adresów właśnie airdropują ten token. Jak widzimy, wykres pokazuje nam to jest na 3-miesięcznym, to widzimy, że to mniej więcej wygląda w ten sposób, gdzie mamy dno, a później to jest wielka górka, a teraz jest konsolidacja, więc konsoliduje się ten token na cenie właśnie tej, którą tutaj widzimy. Mamy tutaj ileś zer, nawet nie będę ich liczył, raz, dwa, trzy, cztery, sześć, 3, 8, 5, 0, 5, 1. Jest powyżej all time low, 5000% powyżej i 72% mniej, bo tu mamy 36 i 51 dni odpowiednio, czyli 51 dni temu był all time low, a 36 dni temu all time high. I co? Możemy go kupić na Bitrue na przykład, na Poloniexie, na Bitmarcie, więc mamy kilka scentralizowanych giełd. Możecie go kupić oczywiście na Jupiterze, na Raydium, więc to nie jest tak, że kupicie go tylko na scentralizowanych giełdach. Jak mamy to adres, to zawsze możemy sobie, o proszę, copy contract i wchodzimy na Jupiter Exchange i sobie na przykład go swapujemy, prawda? W ten sposób też oczywiście możemy. I co? Jeśli chcemy na przykład zobaczyć, na czym on polega, jak wygląda jego strona. Strona wygląda dosyć czysto. Birthday check, CoinMarketCap, tak? Możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda ten token, jak on się prezentuje nam tutaj. Wykresiki na żywo. cwifhat do USD, tak? No. Token wygląda ciekawie.
Czyli mamy góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. No jest to meme coin. I meme coin, który ma ciekawą rzecz, że 4% jest burnowanych tokenów, czyli palonych jest za to, że w ogóle używamy swapa, bądź też kupujemy, czy też sprzedajemy, tak? Widzicie, swap on Jupiter, swap on Raydium, no Raydium też możemy. Więc jeżeli jakakolwiek activity na blockchainie jest zrobiona, tu mamy kotka, tak? Czyli jeżeli chcemy na przykład token sprzedać, token kupić, bądź też zeswapować go, to 4% takiego taksu jest nam dorzucanego. Czyli 4% zabierane jest nam tokenów, tu widzimy właśnie burning hat with cat, cat, jakby to nazwać? Cat with a burning hat, o. O, może dobry nowy token bym wymyślił. Od razu może go stworzę, co? Cat with the burning hat. Brzmi dobrze, mógłbym zostać, no może udałoby mi się zarobić takie dobre pieniądze, albo wam. Jak wam podałem pomysł, proszę bardzo, możecie skorzystać. Twórzcie Cat with the Burning Hat. Brzmi dobrze. To byśmy go nazwali C, W, W, with, with, the burning, C, W, C, W, C, W. No tak by mniej więcej to wyglądało. Czy jest to dobry token? Szczerze mówiąc, nie wiem. Ale zrobiłem swapa z takiego innego tokenu, w którego tak trochę, powiedzmy sobie, mniej wierzyłem, no nawet go wam nie podawałem. No i co? No i może będzie dobry. Zobaczymy. Z meme coinami jest tak, że to nie są takie legitne, stuprocentowe projekty, no chyba że mówimy tutaj o Dogecoinie. Nie wiem, Kakino jest dosyć dużo, więc spoko. Bread jest spoko. Natomiast ten token nie jestem w 100% przekonany. Tak samo jak nie byłem przekonany do Dogwifhat, więc może mam jakieś uprzedzenie. Może on wybuchnie nagle i po prostu będę się mylił. Nie mam pojęcia, ale jestem uczciwy. Zobaczcie po prostu, czym jest ten token. Tutaj oni się z jakimiś napojami Małta i wysokoprocentowymi, rozumiem, patrzą sobie, że oni sobie piją tego, wiadomo. Tak więc zobaczcie, sprawdźcie ten token. Ja nie mogę sobie wyrobić zdania na jego temat, ale chciałem wam pokazać, jak on wygląda. Może dostaliście właśnie airdrop, więc to też jest fajne. Jeżeli dostaliście airdropa takiego tokenu, prawda? No to fajnie było się przyjrzeć, czy rzeczywiście to jest legitny token, o czym to jest, bo może nie chcecie go tykać, nie wiem, jakiego buga dostaliście tego tokenu, może to są kilka, kilka centów. Zobaczcie, zainteresujcie się. Według mnie jestem tak samo skonfundowany, czy jakkolwiek się to mówi, jak w przypadku Dogwifhat. No ale co, no ale wszedłem w ten token, bo w tamten token nie wszedłem na początku, dopiero później. Więc mówię, dobra, swapuję inny token i zobaczymy, co z tego będzie. Nie wiem, nie mam pojęcia. 20 dolarów to oczywiście nie jest dużo według mnie. Mało też nie jest, no bo można kupić sobie za to chleb i pączki, czy nie wiadomo co, czy na przykład jakąś dobry obiad, tak, u Chińczyka. Zastanówcie się, czy chcecie wejść w ten token.
Jak na moje, nie wiem. <laughs> Naprawdę nie wiem. Ale chciałem wam go pokazać po prostu, że jest taki token i że mogliście go dostać za darmo, jeżeli macie po prostu aktywny adres na Solanie. A może zapomnieliście o tym adresie, to zobaczcie. Zobaczcie, czy w czeluściach waszego portfela nie kryje się to. Oczywiście wpierw sprawdźcie, czy ten adres, tak? Bo każdy token może mieć podobną nazwę, nie wiecie. Zobaczcie, czy ten adres się wyświetla przy tym tokenie. Bo jeżeli nie, no to nie. No to nie jest ten token. A ten token już jakiś czas jest. Market cap ma na poziomie 15 milionów, z tego co sprawdzałem ostatnio, to nawet nie jest pokazane. Nie jest pokazane też, na którym miejscu jest ten token. No jest to świeża rzecz, którą po prostu nie wiem, naprawdę nie wiem, gdzie się znajdzie. Nie mam pojęcia, <laughs> szczerze nie wiem. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć o tym tokenie. <laughs> Ja zainwestowałem, <laughs> nie jestem doradcą finansowym, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Mówiłem wam też kiedyś, że uwielbiam koty, więc <laughs> no, więc sobie kupiłem kota z kapeluszem. A co z tego będzie, to ciul wie. Projektów mam naprawdę multum, więc <laughs> zobaczymy. No fajnie by było, jakby jak to wskoczy po prostu jak Dog with Hat, albo chociaż o połowę tego, no to będę, o Jezu, będę szczęśliwy. Jak nie, no to nie, to trudno. I tak dostałem część tego tokena za darmo, a część sobie swapowałem. <laughs> Zobaczymy, co to będzie, słuchajcie. Na dzisiaj to już koniec, trzymajcie się, cześć, dajcie lajka i zasubskrybujcie mój kanał. Postaram się też legitne, też bardziej projekty pokazywać, których jestem pewien i zwykle takie wam pokazuję, a tego no co, no szczery jestem, no nie do końca, <laughs> nie wiem, czy, znaczy legitny to on według mnie jest, ale czy w niego wierzę? A czy w ogóle w memecoiny można wierzyć? To inna sprawa, przecież to memecoiny to memecoiny, one nie mają tak naprawdę jakiejś value. Tu chociaż ma to, że każdy burn jest robiony, a jeżeli mamy 4% burnu, tak, palonych tokenów, a to tam kety, to już są kety wchodzą, no tak, to może to burn toket. <laughs> Nieźle, nie no, sucharek nic. Wiecie, o co chodzi, jeżeli mają 4% spalonych, no to tych tokenów jest coraz mniej w cyrkulacji, jeżeli jest coraz mniej w cyrkulacji, no to powinna tak naprawdę cena rosnąć. Jeżeli będzie bardzo dużo burnów, tak, kto wie, może to jest to. Może dzięki tym burnom, może dzięki tej fali po prostu meme coinów teraz na Solanie, może to wszystko po prostu ma ręce i nogi i może ja nie dostrzegam tego wszystkiego i może to jest dobre. No ale zainwestowałem, więc kurczę, no nie mogę mieć do siebie pretensji, że nie próbuję. Próbuję, ale token jest tak samo dla mnie dziwny jak WIF, to tak samo jest cwif. Whatever. Wiecie, o co chodzi. Dajcie lajka, zasubskrybujcie się, <laughs> zasubskrybujcie mnie. Siebie też możecie zasubskrybować, jak chcecie. Trzymajcie się, cześć.